Wieczór. Jestem szalenie wzruszona dzisiaj, bo tak naprawdę się czuję Państwa gościem i tak mi się podoba, że ten sąd to się zrobił taki nasz gdański Hyde Park tak naprawdę. Że tutaj możemy powiedzieć to, co nas boli. I tutaj ta wolność rzeczywiście jest. W moim ulubionym muzeum tego miasta, Europejskim Centrum Solidarności, onegdaj kupiłam znaczek. Tu go mam. Tu jest napisane Gdańsk. Tu narodziła się wolność. I ja w to wierzę, że to miasto jest wyjątkowe. Że gdzie jak gdzie, ale tutaj po prostu my sobie cenimy naszą wolność. A nasza wolność jest zagwarantowana w Konstytucji. Właśnie po to mamy Konstytucję, żeby mniejszość była chroniona przed większością. Bo tak naprawdę większość nie zawsze ma rację. Gdyby było tak, że większość decyduje, to tak naprawdę sądy też by nie były potrzebne. Wystarczyłoby głosowanie. I dlatego jest w Konstytucji zagwarantowana specjalna większość do jej zmiany, żeby zwykła większość par- parlamentarna nie mogła zmieniać konstytucji podług swojej woli i podług swoich zachcianek. Właśnie dlatego tak jest, żeby Polacy, jeżeli chcą zmienić swoją ustawę zasadniczą, dogadali się co do tego. W tej chwili nie ma zgody na zmianę konstytucji. Partia rządząca nie ma większości konstytucyjnej. I dlatego jeżeli zwykłymi ustawami zmienia się konstytucję, to tak naprawdę my możemy tylko tutaj stanąć. Nie jesteśmy w stanie wpłynąć na głosowanie w parlamencie, ale możemy głośno krzyczeć o tym, że w Polsce łamie się konstytucję, zagrożona jest praworządność, że po prostu przejmuje się władzę we wszystkich możliwych aspektach. I ja cały czas żywię głęboką nadzieję, że Unia Europejska zareaguje na to, co się dzieje. Dlatego, że w Polsce tak naprawdę już swoje środki wyczerpaliśmy. Nie jesteśmy w stanie wpłynąć na to, co parlamentarzyści rządzący będą, będą robili z prawem, dlatego że już nawet nie kryją się ze swoimi intencjami. Ja dzisiaj słuchałam e, referatu posła Asta na temat tych zmian, które mają być wprowadzane. I tak naprawdę, no to po prostu wszystko było cudownie uzasadnione. To ma usprawnić. Musimy wybrać prezesa Sądu Najwyższego pierwszego. Przecież ten sąd musi jakoś funkcjonować, no bo do tej pory to oczywiście był w ruinie. Jak wszystko było w ruinie, zgadza się. No Sąd Najwyższy do tej pory po prostu ledwo, ledwo zipał i trzeba go w tej chwili natychmiast reanimować pod osłoną nocy, dlatego że o dwudziestej trzeciej jest przewidziane drugie czytanie tej ustawy, która jest w tej chwili procedowana tuż przed wakacjami poselskimi. Proszę Państwa, tak się prawa nie stanowi. I ja jako sędzia, ja jako obywatel naprawdę stanowczo protestuję przeciwko takiemu łamaniu Tych ideałów, na których zostało zbudowane nasze państwo, które w tej chwili znamy. Natomiast powiem jedno. Nie pamiętam może lat siedemdziesiątych, ale pamiętam, pamiętam stan wojenny i pamiętam strajki roku osiemdziesiątego ósmego. I pamiętam wtedy taką swoją niewiarę. Myślę sobie, po co ci ludzie strajkują, przecież i tak nic z tego nie będzie. Po co ci ludzie protestują? Po czym stało się to, co się stało. I ja rok temu sobie to przypomniałam i powiem Państwu jedno. Ja już nigdy nie zwątpię w to, że cuda się zdarzają i że opór ma sens i że trzeba krzyczeć swoją prawdę i wtedy się zwycięży. Dziękuję.